Zaczytaj się z Radiem Poznań, wydanie YouTube'owe. Witam Państwa po dłuższej przerwie. Joanna Divina.
Jacek Butlewski, ja też witam po dłuższej przerwie. Zobacz, tak się jakoś złożyło.
Chorowałaś, a ja wędrowałem.
Tak. <laughs> Ale te powroty do rzeczywistości są niezwykle miłe, tym bardziej, że na mnie tutaj w radiu czeka chyba z 50, proszę Państwa, paczek z nowościami literackimi. Dzisiaj postarałam się przygotować więcej niż 3 książki.
Joanna chodziła cały dzień po radiu z kartonami, rozpakowywała, hałasowała, szeleściła. No i efekty mamy tutaj obok nas. Ale najpierw widokówka z mojej wędrówki głównym szlakiem sudeckim. Na tej wędrówce też polowałem na książki, wyobraź sobie. I muszę Ci powiedzieć, że teraz tytułów już nie pamiętam, ale pojawiły się kryminałki takie, których akcja się toczy w schroniskach górskich. To jest ciekawe w ogóle zjawisko. Pierwszy raz to widziałem. Twórcy, pisarze wchodzą na zupełnie nowe pole i jest to ciekawe. Następnym razem taki kryminałek sobie kupię, żeby zobaczyć. W kilku schroniskach to się powtórzyło. Natomiast dzisiaj mam dla Państwa pamiątkę z tej wędrówki zakupioną w Szklarskiej Porębie, dokładnie w informacji turystycznej w Szklarskiej Porębie Karla Hauptmanna, Księga Ducha Gór.
Księgę Ducha Gór.
Hauptmann, brat noblisty, urodzony w Sudetach, chociaż nie w Szklarskiej, tylko w Szczawnie Zdroju, ale w Szklarskiej Porębie mieszkał. Jeśli Państwo jesteście, a i wiem, że jeździcie do Szklarskiej Poręby, bardzo ważne artystyczne miejsce, gdzie wszyscy się zjeżdżali, wszyscy dyskutowali, rozmawiali i tak dalej. Ten dom Hauptmanna jest na szlaku, blisko Złotego Widoku, ten piękny widok na Karkonosze. Hauptmann był bardzo ciekawą postacią, był Niemcem, ale sprzyjał Polsce, sprzyjał sprawie polskiej, był pacyfistą, sprzeciwiał się wojnie i przysłużył się też temu, że między innymi dzięki niemu Reymont dostał Nobla, ponieważ on przełożył na niemiecki, czy pomagał w przekładzie na niemiecki chłopów. Dzięki temu właśnie, między innymi dzięki temu mamy Nobla. Duch Gór to książka, po którą warto sięgnąć. Ten Duch Gór przewija się w Karkonoszach w bardzo wielu miejscach. Kim jest ten Duch Gór? To jest taka nieodgadniona postać, taka trochę ręka sprawiedliwości, taki trochę bohater mityczny. Warto poczytać, to jest zbiór różnych bardzo ciekawych historii. Duch Gór to jest pamiątka, którą można przywieźć z Karkonoszy, ale zachęcamy też, zapoczątkujemy dzisiaj taki cykl zachęcający Państwa do tego, żeby przywozić książki z wakacji. Co ty na to? To jest moja pierwsza propozycja, Duch Gór z Karkonoszy, z Sudetów, a jeżeli Państwo jedziecie nad morze chociażby, to polujcie na te książki, często nawiązujące do regionalnej historii, tak jak w tym przypadku. No i wzbogacajmy swoje życie o takie pozycje. To jest moja propozycja na dziś.
Flagi trzeba powiesić.
Panie sierżancie, ja zawsze w to robotnicze święto to już tam nie ma.
Nie o to chodzi.
Tak.
Drugiego to jeszcze mogą sobie wieczorem, prawda, wisieć. Ale żeby mi trzeciego, to żadna nie wisiała. Rozumiemy się.
Tak jest, panie sierżancie.
Warto przypomnieć, że autorka przecież jest też, czy popełniła biografię Franciszka Pieczki. I też polecamy Państwu z serii biografii, które ukazują się nakładem domu wydawniczego Rebis.
Po biografię chętnie sięgamy, często je czytamy, prawda?
Tak.
To nie tylko osoby starsze, ale w tym przypadku w szczególny sposób zachęcamy do Wilhelmiego, ponieważ to poznaniak z urodzenia, tutaj mieszkał, chociaż wiadomo, że zawodowe życie spędził w Warszawie przede wszystkim.
W Warszawie przede wszystkim, ale chętnie wracał tutaj do naszego miasta.
Tu miał rodzinę, niestety jego brat Adam niedawno zmarł, ale przez lata z inicjatywy Romualda Grząślewicza, także świętej pamięci niestety, odbywały się przez kilkanaście lat dni Romana Wilhelmiego.
Tak.
Jest przecież skwer jego imienia przy ulicy Masztalarskiej. Jest pamięć, jest szereg różnych artykułów, także publikacji rozmaitych, liczne nagrania także w naszym radiowym archiwum z tych dni. Tutaj przyjeżdżał Marek Kondrat na te dni Romana Wilhelmiego. Tutaj są ślady po Wilhelmim. Mam wrażenie, że dzięki świętej pamięci Romualdowi Grząślewiczowi, także Rafałowi Pogrzebnemu, naszemu znakomitemu koledze z Polskiej Agencji Prasowej, który też był takim inicjatorem obok Romualda, ta pamięć o Romanie Wilhelmim rozkwitła. I bardzo dobrze, bo to jest wielka gwiazda, a tutaj ta książka to jest kolejne spojrzenie, bo to nie jest pierwsza biografia i zapewne nie ostatnia.
Pan rotmistrz wybaczy, ale ten stajenny grzydyl jest dziś po raz pierwszy nie wie, że pan rotmistrz pija zawsze tylko jeden kieliszeczek. Tłumaczyłem durniowi wyraźnie przecież.
Natomiast postać niezwykle popularna, lubiana do dzisiaj, jego te kamienie milowe i serialowe, i filmowe są powtarzane bez przerwy właściwie można powiedzieć.
A po który tytuł najchętniej sięgasz? Ten filmowy?
Filmowy. Musiałbym się zastanowić, ale mimo wszystko chyba jednak Alternatywy 4, to serialowy.
No najczęściej teraz rzeczywiście przypominany serial przez Telewizję Polską.
Jakoś Nikodem Dyzma nie przemawiał do końca do mnie.
Do mnie też nie, ale na pewno Zaklęte rewiry.
Więc to ty zrobiłeś, tak? Czy ty myślisz, że ja nie wiem, ile razy okradałeś palmiaka? Gdzie jest mój bloczek?
Jaki bloczek?
Mój bloczek na 50 zł. Wyjmuj wszystko z kieszeni, no. Szybko.
To ja może teraz sięgnę po nowości, po kolejną nowość, bo przecież Anioł i twardziel, proszę, jaki wymowny tytuł, to też nowość na rynku wydawniczym.
Tak, których nie brakuje u nas.
A ja mam przed Państwem książkę teraz do zaprezentowania Ulotny zapach czereśni Magdaleny Witkiewicz. To jest kontynuacja bardzo dobrze przyjętej pierwszej książki Czereśnie zawsze muszą być dwie.
Ja chcę zwrócić uwagę przede wszystkim na oprawę tej książki.
Tak. Piękne, piękna, piękne.
Pięknie, prawda?
I bardzo nietypowa, że właśnie ta strona jest też ozdobiona. Przeważnie.
Czereśnie wszędzie i ich zapach też czuć w trakcie lektury.
Podobno 200 zł za kilogram na targowisku, ponad.
Już teraz? No to proszę raczyć się, <laughs> proszę się póki co raczyć tą książką, gdzie czereśni nie brakuje, ich aromatu i smaku.
Memy powstają na temat czereśni.
Ta książka łączy i historię, i nowoczesne technologie, bo nie wiem, czy wiesz, czy Państwo wiedzą, ale ilustracje do tej książki zostały stworzone za pomocą sztucznej inteligencji. Jak one wyglądają?
Strach się bać.
No, troszeczkę tak. Jak one wyglądają, będą Państwo mogli zobaczyć w naszym filmie.
To nie jest dobra wiadomość dla ilustratorów.
<laughs> Ale to na razie jest taka nowość i zarówno na naszym rynku tutaj polskim wydawniczym, ale myślę też, że i na rynku europejskim. Historia wzięta z życia, bo i Magdalena Witkiewicz nie boi się takich historii. Jest nazywana autorką szczęśliwych zakończeń. I nawet jeżeli w jej historiach nie brakuje cierpienia, dramatycznych sytuacji, konfliktów rodzinnych, jakichkolwiek, to i tak, i tak wszystko dobrze się kończy. I sama zresztą była wielokrotnie naszym gościem tutaj w Radiu Poznań. Podkreślała, że nie ma takiej sytuacji, drodzy Państwo, w której nie moglibyśmy znaleźć rozwiązania. A rozwiązania szczęśliwe są, istnieją, tylko wystarczy ich poszukać. I na szczęście Magdalena Witkiewicz nie występuje tutaj w roli takiej wielkiej nauczycielki, która wszystko wie, która mówi z góry, co należy zrobić. Jakie wnioski wyciągają czytelnicy, no, też mogą Państwo się przekonać, czytając chociażby właśnie ten ulotny zapach czereśni. I teraz kolejne tytuły, na które chcemy zwrócić uwagę. Magdalena Kawka, nasza pisarka z Poznania, wręcza nam długo oczekiwany kolejny, a to już piąty tom swojej lwowskiej Odysei, Krąg życia. To historia tak naprawdę oparta na faktach wziętych z życia rodzinnego życia Magdaleny Kawki. Zachęcamy do lektury. Skoro mowa o rodzinnych sprawach, to kolejna książka warta polecenia, Zły syn Jarka Skurzyńskiego. To jest i filozof, i pisarz, i bibliofil, który mieszka i pracuje w Szczecinie. Powiem szczerze, że nie zetknęłam się wcześniej z twórczością pana Jarka Skurzyńskiego. Bardzo mocno polecam właśnie tę książkę, chociaż temat bardzo niewygodny i bardzo trudny, o relacji matka-syn. Te sprawy rodzinne zawsze, zawsze są Czy bywają napiętnowane przez opinię społeczną, a tutaj mowa jest o tym, czy dziecko musi kochać rodzica. Przykład, matka samotnie wychowująca syna pod obstrzałem wścibskich sąsiadów i rodziny i wskazówek, jak należy kierować jego życiem. Zaczyna się od śmierci bohaterki tej książki i narrator, główny bohater, przez całą tę powieść zastanawia się, jakby wyglądało jego życie, gdyby mama nadal żyła, jakby wyglądało ich życie, gdyby mógł w końcu opiekować się nią na starość.
Joanna Divina zostawia jeszcze dwa kryminały na przyszły tydzień, ponieważ
Ale zdradzę przynajmniej, jak wyglądają i co to za okładki.
tak, opowiemy o nich za tydzień. Opowiecie z Jurkiem Piasnym, bo moje miejsce tutaj zajmie Jurek za tydzień. Ale jeszcze jeden kontekst, jeszcze jedna informacja, która jest ważna też dla naszego czytelniczego świata. Trwa w tej chwili Festiwal Fabuły. Poznański Zamek to jest kilkadziesiąt spotkań. Gorąco Państwu polecamy. Będziemy o tym mówić między innymi w niedzielnym spisie treści. Wiadomo, że w piątek w czasie gali nagrodę odbierze Marcin Świetlicki. To jest ta główna nagroda literacka, znakomity przecież literat, a dowiemy się też w piątek wieczorem w Zamku, w sali wielkiej o godzinie 19, kto otrzyma stypendium Baraniaka. Odsyłam do naszych relacji antenowych i na pewno coś też pojawi się na naszej stronie internetowej. Ja myślę, że powinniśmy wybrać się na łowy, pójść na to spotkanie, porozmawiać z twórcami, bo tam będą wszyscy.
I należy tam być.
I zapewne będziemy Państwu w kolejnych tygodniach, w kolejnych programach przybliżać tych twórców, zwłaszcza że na przykład Urszula Honek, która była wyróżniona w jednej z poprzednich edycji, później często zaczynała się u nas pojawiać także w tytule tygodnia. Także ta Poznańska Nagroda Literacka i Festiwal Fabuły to jest taki kontekst. Dzisiaj go nie przybliżamy, ale sygnalizujemy, że to trwa i że my trzymamy rękę na pulsie.
Polecamy Państwu nasze wybory czytelnicze. Czekamy na Państwa propozycje.
Z wakacji, żeby tak jak moja książka, gdzie ona tu jest, Księga Ducha Gór z Karkonoszy, żebyście Państwo także przywozili, pisali nam, co przywieźliście, nie wiem, z gór, z nadmorza. Zawsze znajdzie się jakaś księgarenka, czasem regionalna, jakaś opowieść, której my tu nie znamy w Wielkopolsce.
Warto zajrzeć i przywieźć jakąś perełkę tutaj do Poznania i później się nią podzielić.
Wysłać nam zdjęcie, może też po nią sięgniemy.
Też możemy. Pozdrawiamy Państwa serdecznie i zapraszamy już za tydzień. Jacek Butlewski.
Joanna Divina, do zobaczenia.
Do zobaczenia.